Cześć, witam w drugiej części filmu poświęconego Suzuki Freewindowi. Tym razem będę go składał w całość. I już Wam mówię, co wymyśliłem. Tutaj leży silnik, który ostatnio rozłożyłem. Stwierdziłem, że nie będę się z nim babrał i naprawiał go. <clears throat> Raz, że nie bardzo mi się to opłaca. Po drugie, mi się nie chce tego robić. I wymyśliłem, że kupię sobie kolejny silnik. Zaraz go rozpakujemy, zobaczymy, co to przyszło. Tak to wygląda. Nie jest najczystszy. Fajnie, że ma wskaźnik temperatury oleju. Oleju nie ma. Ja pierniczę. Ale syf. Jest masakra jakaś. Patrzcie, tak dla porównania. To jest część wykręcona od, z mojego silnika. A jak wygląda ta sama w tym silniku? W ogóle jej nawet nie widać. Jest tam kilka centymetrów błota i smaru. Jako tako już to wygląda. Tragedii nie ma. Możemy pracować dalej. Dobra, silnik mam już na stole, jest wyczyszczony. I teraz co ja chcę zrobić z tym silnikiem przed zamontowaniem go? To tak, na pewno wymienię sobie świecę. Chcę ustawić, sprawdzić luzy zaworowe. Tu widzę, że muszę wymienić te króćce, bo są popękane. Zalać olej. To wykręcić. I to tyle. I nie zamierzam więcej tutaj nic robić przy tym silniku. Wkładam go tak jak jest. I mam nadzieję, że będzie jeździł. Ok. <clears throat> Tutaj teraz <clears throat> obróciłem wałem. Teraz mam tutaj w tym okienku rewizyjnym znak. I teraz muszę sprawdzić szczelinę pomiędzy zaworem a tym popychaczem. Na wydechowych ma być yy, od zero przecinek siedemnaście do zero przecinek dwadzieścia dwa.
Dobra. To są dwa jednakowo. <clears throat> Dwudziestka wchodzi. Dobra, zamykam tą stronę wydechową. Ssące. Trzeba obrócić wałem. Dobra, mamy znak. Na ssących ma być od zero zero osiem do zero trzynaście. Dobra, teraz tak samo wchodzi dziesiątka i tu, i tu. Jest ok. Nie, no nie odkręcę tego nawet. Ja pierdolę. Nie wymieniam tych króćców jednak, bo moje nie są aż tak dobre, żebym ryzykował, że uszkodzę coś, czy gwint, czy rozwalę jedne albo drugie króćce. Więc zostawię to tak jak jest. Patrząc tutaj od wewnątrz, tutaj jest wszystko ładnie, to pęknięcia są powierzchowne, więc myślę, że nie będzie to rzutowało na pracę silnika. Dobra. Aha, jeszcze ten obcięty kolektor trzeba odkręcić. Kurde, żeby tylko się nie ujebała ta śruba. Wiedziałem. Ku- Mam problem, żeby to wykręcić. Nawierciłem otwór. Ale już mam tego dosyć, tej śruby. I zrobię sobie teraz takie coś. Wiem, że to jest druciarstwo, a gówno mnie to obchodzi. Trzyma.
Chyba nadszedł ten moment. <clears throat> Wydaje mi się, że wszystko zrobiłem, to co powinienem zrobić, żeby <clears throat> móc go odpalić. Dobra, zajebiście, działa. To najważniejsze. Teraz już tylko taka spokojna robota z plastiki i te sprawy. <clears throat> Ale już, już na luzie, już się nie stresuję. A jeszcze taka ciekawostka. W tym czasie, kiedy czekałem, aż mi przyjdzie silnik, podniosłem sobie zawieszenie. Zamontowałem tutaj takie blaszki nowe. One są jakieś pół centymetra krótsze, przez co wahacz poszedł w dół jakieś dwa trzy centymetry, nie wiem, tak na oko. Zrobiłem sobie mniej więcej tak, żeby jeszcze stojąc na stopce centralnej dało się obracać kołem. Ale już jest tak na styk prawie, nie?
No, to są, tak wyglądają te oryginalne, te kości. A ja sobie zrobiłem coś takiego. Koszt takiej modyfikacji trzy złote, bo kupiłem sobie blachę na złomie i powycinałem z niej. No teraz będzie dla mnie w sam raz, bo był troszeczkę, troszeczkę za niski. Teraz będzie igła.